W Polsce powołano nową jednostkę policji – Wydział Przestępstw Językowych.
Dostałam zgłoszenie, że podejrzany kala język polski. Ostatnio często wzywają nas za złe użycie bynajmniej, no ale mam nadzieję, że tym razem to coś lżejszego.
No i postanowiłem sobie wziąć tego kotka na stałe.
Proszę przerwać rozmowę, jest pan aresztowany za bezczeszczenie skarbu narodowego, jakim jest język polski.
Co?
Każde kolejne słowo zostanie wykorzystane przeciwko panu. Idziemy.
Idź, kobieto.
Idziemy, idziemy! Nie lubię brutalnych interwencji, ale jeszcze bardziej nie lubię, jak ktoś niszczy moją własność. No, a jestem Polką, więc język polski to jest moja własność. Taki jesteś mądry, to użyj w zdaniu słowa bynajmniej.
Wziąć czy wziąć? Co za różnica? Ważne, że sobie wziąłem koteczka.
Omg, jaki słodki.
Faktycznie jest piękny.
Foliarz przez jakie ży?
Ryzy.
A grzegżółka? Dlaczego zostałam policjantką? No, to jest akurat ładna historia. W przedszkolu znałam taką Monisię, no i bawiłyśmy się lalkami, aż ona któregoś dnia powiedziała, że na okres czasu chce się nimi wymienić. Więc zaskarżyłam na niedouczoną debilkę do pani.
Dobra, no bynajmniej w więzieniu odpocznę i się nażrę za darmo.
Swe, ter.
Swetr.
Swe.
Swetr. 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 Swetr.
Ter.
No w każdym bądź razie do roboty jutro nie idę.